Cześć, siemanko, z tej strony Rashok, witam was w kolejnym odcinku z gry Zero Sievert. Ostatnim razem pod koniec niestety się wywaliliśmy, ale to przez mój błąd w sumie i też trochę przez cholerny deszcz, bo nie było nic słychać. Zabił nas chłop, zabił nas militarny po prostu z tyłu i najlepszy pancerz mieliśmy, ale to miało znaczenie, oni mieli teraz najlepsze, mają najlepsze amunicję, więc przebijają na ten pancerz. W sumie nie wiem, po co ja w ogóle noszę ten pancerz. I tak mają amunicję, która penetruje każdą klasę, więc powinien z piątką latać. Tak czy siak lecimy z Arsasem. Zmodowałem go, dość dużo mnie kosztował. No ale zobaczymy, w ogóle damage mi spadł. A no tak, bo handguarda chyba czy coś tam założyłem. Zobaczymy, jak się będzie sprawował. Ergonomii trochę mało, ale to nic. No i pompa oczywiście na mutanty. No i zobaczymy, no. Idziemy robić tego questa, więc idziemy na to centrum. Żarcie nie biorę, wszystko mam. Leczenie mam. Na zielonych już latam. Przeważnie. Na zielonych latam, bo nie ma sensu na gorszej apteczkach. Zakow. Może teraz pójdzie lepiej, nie wiem, zobaczymy. Ciulowo ostatnio było, no strasznie ciulowo. Przez moją głupotę. Na własne życzenie 200 tysięcy praktycznie straciliśmy na moje życzenie. No tak o, bo tak. Idziemy na Central. Dalej szukamy oczywiście. No teraz sobie przynajmniej możemy pozwolić na strzelanie. Z daleka. No bo wolałbym posnajpić jednak. Ta ergonomia, Boże, jak to teraz lepiej działa. O, Big był. Leżeć. Patrzcie, Big był. Czy Bigi teraz latają po mieście? Trochę niedobrze. Wydaje mi się, że im więcej rajdów... Pamiętaj, że początek był taki prosty. Nic się nie działo. Biorę z Bigów TT, bo to jest warte. Miałem je lutować. Na środku. Coś widziałem chyba. Chyba ja przez sekundę ich widziałem. A nie, to są te moby.
Kurde, najgorsze, że bigi latają po mieście. Czyli nie żartowałem z tym jednak. Ja tak chciałem żartować sobie z tego, ale... Musimy się odrobić trochę, odbić od dna, bo <laughs> znowu jest tragicznie, nie? Znowu jesteśmy biedakami. Chłopie, jak ty to przeżywasz? M61 ci pluje. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Jak oni to przeżywają. Ale widzę, że w tym samym miejscu byli. Okay, not surprise. Ale burdena mieli. Kurde, ta amunicję bym pozbierał, ale ona jest ciężka strasznie. Piękny ten sasik jest. Och, ten sasik jest tak piękny. Pepeki. Dawaj te pepeki. To już nie pepeki. Chłopie. Potrzebuję wiertary. Potrzebuję wiertary. Nikt nie ma wiertary? O, te piczochy były, nie? Co mnie zabiły. Uważać. Ty. Anomalii nie ma. I tu extraction w ogóle jest. Ale w sumie to może być ten kam.
Dobrze, dobrze, niech zabijają. No posram mnie z tym deszczem chyba dzisiaj. No, dobra, pokaż mi to tym. To jest kawiarnia jakaś. A, tu przejść już się nie da. No nie, tu jest chyba. Mhm. To nie tu. To jest jakiś obóz po prostu, jakaś granica to jest. Tylko tyle. Ajajaj. Typ jakiś. Dobra, no tutaj tego nie ma. A tu będzie gdzieś? Może to jest to? Nie wiem. Nie wiem, gdzie tej szkoły szukać. Tutaj nie, no bo tu byliśmy już. Pójdę tym parkiem. Boję się, że tam bik jest jednak na dole, ale... To jest taki teren, że on tutaj w sumie może być. Ja już może wezmę sobie lepiej pompę. O, łaczerzy tu martwi leżą.
A bandyci. Aha. Chłop jest jakieś gówna tam. Nie wiem. Nie wiem, gdzie szukać totalnej tej. No to weź w sumie, sobie naprawimy, jak mi spadnie. Akurat spoko, że mieli. No też weź sobie, się uleczymy. To jest przejście. To Hunter leży. Dużo tego mają. Ktoś tu chodzi. Ja to bym chciał chociaż, żeby oni raz mieli pancerz cały. O, M61. O kurde, jaka broń. To jest ta pukawa fajna. 308. 26 obrażeń, 95. I to jest pod 72. Uuu. Ty, fajna pukawka. Jak się walimy, to... O, jeszcze jedno potrzebuję. Jak się walimy, to ja wiem, z czym będę biegać. Ty, bardzo ładna broń. Kurde, nie chcę iść przez ten zbytnio. To są część. Strzały. Denerwuje mnie jedna rzecz, że nie widać tego życia przy celowaniu. To jest głupie. Ostatnim strzałem go zabiłem. Jeszcze?
Cyklop jest. Teraz ciulu mam przynajmniej jak z sobą walczyć. No leży. Teraz mam przynajmniej jak z nim walczyć. Konie się ruszają jak powaleni. Dobra. Trochę jeszcze amunicji zostało. Się możesz uleczyć. To możemy zjeść. Pepeki. No dobra, no. Dużo bandytów jest strasznie. W sumie nie wiem czemu aż tylu bandytów tutaj jest. Tylko tych lepszych bandytów. No bo to jest boss. Ten Valentin to jest normalnie boss, z tego co widzę. On guardów ma. No ciekawe, no. Spoko. Czyli po prostu to są tacy podróżujący. Podróżujący boss. No fajnie jest ten Valentin Armor. Fajny jest, ale dużo waży. No ten PMK też jest fajny. Dużo waży, to jest 2600. O. Możesz zjeść. Kurde, nie wiem co z tym armorem. Czego chcę brać. Szczerze, w tych piątkach mi się chyba lepiej lata. Te piątki też są spoko. Chyba nie biorę. Chyba nie biorę tego armora. Niby fajnie, ale z drugiej strony tak średnio.
Kurde, Valentin, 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 Valentin. 1220 radiacji. Różnica jest minimalna. Tylko ta radiacja. Minimalna jest różnica. To jest wyjście. To jest szkoła. Musi być szkoła. Albo nie, to blokowiska są jakieś. Nie, to jest szkoła. To jest to. Dobra, czyli szkoła jest tym. Pamiętajcie. Dobra, no to wchodzimy do tej szkoły. Jesus, ile tu trupów jest. Uczta dla guli, no. Dobra, wycofajmy się tu. A weź tę gula. Feromony wypuszczają z tych kryształów. No dużo tych ciał tutaj jest, bez kitu, ile tu osób poginęło. To hell. Same trupy tutaj leżą. Na górze. Na górze biega. Idzie do mnie.
Handgun level up. Ile tu jest? 4 apteczki! Szkoda, że nic z nich nie ma. Ty bez jaj, nic z nich nie ma. To bierzemy. To bierzemy. Kurwiaj. Nie wiem, te gule mnie słyszą w ogóle? Tak podlatuję czasami dziwnie. Nie założyłem go. Kokon kolejny. Kolejny kokon. Na razie pójdziemy zobaczyć, co to jest tu w tym pomieszczeniu. Attachment boxy. Szczerze w dupie mam te attachment boxy, ale ammo tier to bym zobaczył, co jest. Subsoniki. Bepeki bym wziął. To też bym wziął. Nie miałem 61 żadnych. Sam syf w ogóle. Dobra, teraz tak. Weź się ulecz. No fajny, ten perk jest fajny. Podoba mi się. Mam granat? Mam. Aha, bo ten granat trzeba odczekać. Dobra. Źle zrozumiałem z tym granatem. Aha. Sami widzieli, że wyjdę. Dobra, dobra. To się nie opłaca granata rzucać.
Przynajmniej waga mi spada. Bo strasznie dużo ammo waży do pompy. Tego tutaj nie ma, tych dokumentów. Unieruchomiłem je w ogóle, te gule. Powalone. O kurde, już mi się strzały skończyły. Dobra, czekaj. Ja już nie mam amunicji. Do pompy. A dokumentów dalej nie widzę. Dobra, mamy to. Doktor Egorow. Tutaj jest. Jakbyście potrzebowali, to tutaj jest to ciało. Trzeba było lizać te ciała jednak, dosłownie lizać. Dobra, spadamy, bo ja już staminy w ogóle nie mam. Sleep jesteśmy. Trzeba spadać stąd. Tak już noc się zbliża, więc nie ma co siedzieć w nocy w mieście, tym bardziej, że to jest niebezpiecznie. Wyjście mamy tutaj. Coś blisko. Nie wiem, czy to tędyk przejdziemy? Chyba tędyk. To ja. Złapie mnie? Złapie mnie. No i zajebiście. Wychodzimy. Super, dwa questy zrobione. Oj. 2,5 tysiąca na tych gulach, taki exp jest. Jak potrzebujecie expić, to idźcie na gulę. Znajdźcie jaskinię czy coś i kopalnia expa. No i dobra. Trade? Nie trade. Nie to. Task. M61 daj mi. Machinery. Good job, Hunter. From the documents it looks like the machinery may be turned off. Czyli może ją wyłączyć. To wynika z dokumentów. The bad news is that the switches are in, ale oczywiście wyłącznik jest w ich bazie.
Mamy iść do City Parku i znaleźć tylne wejście. Czy tam, gdzie byliśmy, pewnie to jest ten park. O, gule wykopały tunel, just like the mall power, then go into the tunnel, get it underground power, there is six switches. Jesus fucking Christ, znowu przez te gulowate podziemia musimy iść. Underground area, there are six switches, sześć przełączników jest. Oh my godness. Ale wy męczycie, męczycie strasznie. Dobra. The War, wojna. Szóstej klasy dostaniemy. On w sumie taki jak mój jest, tylko że na czerwono się świeci. Możliwe, że oni teraz będą chodzić takich. After recent events on the mall, po wydarzeniach z centrum, Green Army request main reforms, czyli armia zażądała więcej jakby posiłków. Byliśmy przygotowani do tego. Musisz wyeliminować wszystkich Green Army kapitanów. There is one on each. Na każdej jest jeden z tych kapitanów. Good luck, Hunter, you will need it. Będziesz tego potrzebował. Aha, czyli będzie przerąbane, tak? Czyli musimy zabić 70 Green Army żołnierzy na każdej z map. Znaczy, na obojętnie z jakiej mapy. Wyeliminować kapitana w Foreście, Makeshifcie, Industrialu, Swamp, czy wszędzie. Oprócz Zakowa. O, Zakowa nie ma, dziwne. Czy Zakowie pewnie nie ostatni będzie. I dostaniemy NC-47 Chimera, czyli dostaniemy mutanta tak zwanego. To jest mutant. Dość słabe statystyki jak na mutanta. Dobra. To chyba ostatni quest będzie w ogóle. Albo jeszcze będzie z bossem w Zakowie coś. U Crimsonów. Tak czy siak, moi mili, dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście. Nie wiem, czy nie porobię tego już po prostu solo, ale nie, no War nie chcę robić bez was. Ale zabijanie... W sumie i tego będziemy mogli zrobić. Będziemy mogli zrobić u Barmana tego questa. Z guide'em. Ale zabijanie chyba jak tam zostanie jeszcze coś do dobicia, to pewnie sam zrobię już bez was. No jakoś tak, dobra. Trzymajcie się. Hejka.